Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Ostatnio podczas live streama dostałem pytanie, czy warto zaczynać na streamowanie na Twitchu, jak to wszystko wygląda, jaką platformę wybrać i tego typu rzeczy. Także e, moja odpowiedź troszeczkę zajęła, może komuś to się przyda, może troszeczkę wam pomoże w wyborze, jeżeli na przykład zamierzaliście coś nagrywać, streamować, a nie byliście pewni, nie byliście zdecydowani, e, jaką platformę wybrać, więc tutaj troszeczkę pokaz- pokażę wam w tym materiale, e, co ja myślę na ten temat, e, dlaczego tak uważam, a nie inaczej i tego typu rzeczy. Także zapraszam do zostawienia lajka, no i miłego oglądania. Witam, witam. Czy jest sens zaczynać na Twitchu? Myślę, że Twitch jest najlepszą platformą, jeżeli chodzi o streamowanie, ale najcięższą, jeżeli chodzi o jakiekolwiek przebicie się. Na pewno, na pewno YouTube to jest must have, jeżeli chcesz streamować. Szczególnie na początku. Szczególnie na początku bierzesz widzów z YouTube'a.
Widzisz to? Tam!
O fuck.
Turysta!
Bierzesz widzów z YouTube'a i przerzucasz ich na Twitcha. Albo jakiegokolwiek swojego streama. I to jest najlepsza opcja. Także nieważne, co sobie wybierzesz, no to tak czy inaczej warto ten, głównie, głównie robić YouTube'a i z YouTube'a przerzucać swoich widzów na, na przykład na Twitcha.
Mogliśmy wziąć więcej ludzi.
O, bo Thunder. Albo malujesz włosy, grasz w Fortnite'a i zachowujesz się jak gimbus. Wtedy sukces murowany. A te też jest taka opcja, też jest taka opcja. Tylko to bardziej na Amerykę, nie? Jeżeli chcesz taki sposób zrobić, że się tam malujesz, wydurniasz i tak dalej, to w Polsce to przejdzie na YouTubie. Wtedy jak odpalisz live'a, jeszcze jakieś kamerki typu tamte omegle czy jakieś czaty, to już w ogóle jest sukces. To tam content ten. Yy, ta, ta, to, to tam, nie wiem, osiem dwanaście to jest twoja ekipa, nie? Jesteście ziomkami. Jak odpalisz jakieś kamerki, jesteś cały na różowo na YouTubie, to jest pe- pewien sukces. Bukraj. Zawsze jest cień szansa, że, że ktoś cię zrajduje. Ale nie mam cycków ani stópek, więc, więc przypał. No tak, tylko że musisz pomyśleć, że co z tego, że ktoś cię zrajduje? Rajd nic nie gwarantuje. Nie zależy jaki rajd. No okej, jeżeli ninja cię zrajduje, czy coś takiego, no to jakaś liczba osób zostanie u ciebie i pewnie będzie zaglądać, jeżeli tego nie zrypiesz, jasne. Ale jeżeli ktoś cię zrajduje, nie wiem, yy, i prześle do ciebie stu widzów, no to może pięciu zostanie, czy tam dziesięciu, tak? Na, w sensie może będą stałymi widzami. Jak to się zrajduje trzydzieści tysięcy, no to jest szansa, że parę tysięcy u ciebie zostanie, czy nawet, nie wiem, pięćset osób jakbyś miał nagle.
Jest nasz chłop.
Trzech osób miałbyś pięćset, no to to już jest cud, tak? Ale na to nie ma co liczyć w ogóle.
Sukinsynek.
Kończmy z tym.
Po prostu nieważne gdzie streamujesz, to według mnie YouTube to jest mega, mega, mega podstawa.
Stracili...
Szczególnie na początku. Przerzucasz ludzi z YouTube'a na swojego streama.
Nie wiem, kto teraz będzie na
I to jest bardzo ważne, bo na Twitchu nowe osoby praktycznie jest ultra ciężko znaleźć. A na YouTubie wychodzi jakaś gierka chociażby i już masz szansę, żeby zrobić filmy i, i samo to się promuje, wyszukuje i ludzie cię łatwiej mogą znaleźć. Na Twitchu, żeby znaleźć jakąś randomową osobę, no to jest prawie nierealne. Teraz wejdźcie sobie na jakiegoś C S a, Fortnite'a czy coś takiego. No to kto normalny będzie scrollował na sześćdziesiątą stronę streamerów na Fortnite, żeby kogoś znaleźć? No właśnie. Więc macie odpowiedź. Dlatego, żeby znaleźć małe osoby na Twitchu, to jest naprawdę prawie że nierealne. I tutaj właśnie wchodzi ten YouTube. Że zaczynasz nagrywać, coś tam się dzieje, zawsze jakieś są wyświetlenia, zawsze coś się dzieje, masz stałych widzów, no i potem ich przerzucasz na YouTube, na Twitcha, czy gdziekolwiek tam sobie wybierzesz streamowanie, nie? Także to jest według mnie bardzo ważne, YouTube. No a co do platformy, no to no to polecam Twitcha, no chyba jest najciężej, ale jeżeli już masz się i tak męczyć, no to chyba najlepiej się męczyć na poprawnej platformie, tak mi się wydaje. Ja ciebie znalazłem poprzez Tekkena w dwa K siedemnaście. No Tekken nie powiem, na początku dużego boosta mi dawał. Jeden z filmików z Tekkena ma ponad trzydzieści tysięcy wyświetleń. Jest pierwszym albo drugim u mnie filmikiem na kanale chyba. Ale to chwilowe, bo po prostu wyszła nowa gra, wiele lat nie było Tekkena i ten. I wiecie, i ludzie chcieli pograć, popatrzeć co się dzieje, a ci co odkryli jak działa Tekken, no to ich po miesiącu nie było. Bo Tekken to niestety jest taka gra, że musisz grać, grać, grać i jeszcze raz grać, żeby to miało jakikolwiek sens.
Robert pewnie tam wbiegł. Chodźmy.
Bardzo się liczy regularność. Strasznie to pomaga, nie? No są tacy maniacy, co wiecie, mają nowe kanały małe i streamują po dziesięć godzin dziennie.
Chcemy tylko pogadać, Robert.
To jest właśnie to.
Nie mamy o czym, kurwa, rozmawiać!
No, znaleźliśmy El Roberte.
Odłóż broń!
Znaleźliśmy Roberta.
Weź się pierdol!
Ucieka!
To jest właśnie to, że możecie,
Robert!
na przykład taka sytuacja, możecie tylko mieć powiedzmy Twitcha, nie dotykać YouTube'a i innych social mediów, tam jakichś face'ów, Instagramów i tak dalej.
Tędy. Wbiegł tutaj.
I streamujecie nawet jesteście, nie wiem, macie czas, jesteście hardkorowcami, lubicie tam jakiegoś C S a, Valoranta, cokolwiek.
Jest nasz!
I gracie nawet, streamujecie, nie wiem, cztery pięć razy w tygodniu, a nawet sześć razy w tygodniu przez osiem dziesięć godzin dziennie. No i co z tego, jak jesteście na osiemdziesiątej stronie wśród streamerów? I bardzo możliwe, że przez, nie wiem, dwa trzy tygodnie, miesiąc zdobędziecie, kurczę, trzech stałych widzów. A tak robiąc YouTube'a możecie, nie wiem, do-, ała. <laughs> Dobry filmik wypuścić, coś takiego.
Ależ skąd?
I wystarczy regularnie streamować, powiedzmy, po trzy cztery godziny, a nie dziesięć godzin dziennie się katować, a mieć o wiele więcej widzów, bo z YouTube'a was znają i przechodzą.
Stęskniliśmy się.
Cokolwiek słyszeliście, to nieprawda, okej?
Dlatego no bardzo, bardzo warto się zainteresować filmikami i innymi social mediami.
Broń! Możesz powiedzieć nam, gdzie jest broń?
Najlepiej być wszędzie.
Tylko, że...
Dlaczego nie? Nic nie zaszkodzi.
Tyle, że to jest skomplikowane.
Hmm.
Po prostu mnie posłuchajcie. Mam...
W ogóle teraz są śmieszne sytuacje, bo to jest to, co też Tundra gadaliśmy o tym parę razy. Teraz jest moment, gdzie powoli kończą się te mm, umowy z Facebookiem. I dużo osób, yy, dużo osób nie przedłuża tego, czy Facebook im nie przedłuża, czy chcą przedłużyć, ale na innych zasadach.
Coś ty powiedział? Dług ma Chyba postawił.
Także już się zaczyna zadyma.
Dajcie mi tydzień.
Wiesz, może bym się zgodziła, gdybyś...
Wiem, że Bonkol zrezygnował z Facebooka i teraz jak wrócił na Twitcha, to Twitch mu nawet nie dał yy, opcji subskrypcji.
Kto ma naszą broń?
Nie mogę powiedzieć.
A gościu tam streamował pięć lat wcześniej czy coś. Yy, I parę innych osób. Yy, tak samo jeden z większych, ten Rock Alone, Remigiusz Maciaszek, wrócił na Twitcha wczoraj,
Powiesz, kto ma tę broń?
Świetliku. Miałem...
bo mówił, że Facebook chciał zmienić umowę na, oczywiście na gorszą dla streamera,
Co?
Oni już wszyscy prawie padli.
na kolejne przedłużenie, plus e, powiedział, że nic się praktycznie nie zmieniło na lepsze.
Możemy... Możemy tam pójść, wykończyć i... i zabrać broń.
Dlatego on to pierdzieli, bo były, bo były te, były obietnice, że o takie super zmiany będą.
Jebać pieprzonych frajerów!
Prawie nic nie zmienili przez ile tam, pół roku czy rok, ile oni mieli te umowy.
To naprawdę
I powracali, no, na Twitcha. Jedni z lepszym skutkiem, drudzy z gorszym, nie? Wiadomo. Mandzio też przeszedł jako pierwszy chyba.
Nie wiem. Wyjaśnimy im.
Także większość z nich nie odzyskała, odzyskała tych widzów, mają dużo, nawet więcej, ale mówię, na przykład Bonkol, to zabrali mu opcję subskrypcji, nieważne, że ma tam po pięćset osiemset widzów, no i
Poszukajmy jakiegoś świetlika.
Królowa.
normalnie mu nie dają, nie? Musi streamować tam trzy miesiące chyba, żeby dostać opcję subskrypcji.
Interesy.
Twitch się na niego wypiął na przykład.
A gdzie Robert? Potrzebny był mi żywy.
Broń, której zabrałem, nie była na sprzedaż.
Także myślę, że przez to ci, co, ci, co dalej e, promowali swojego YouTube'a i tam wszystkie social
Można ją odzyskać. Niech zadziała.
Zapłaciłam za
media, a streamowali na Facebooku, to będą mieli ok dalej na Twitchu.
Chcesz ją odzyskać, to zapracuj na nią.
Ale ci, co na przykład robili tylko Facebooka, a resztę zaniedbali, no to teraz będą w dużej dupie,
O ilu kartkach rozmawiamy?
W dupie mam kartki, muszę wyjść.
odpalając nagle Twitcha, nie? Bo social media nierozwinięte praktycznie w ogóle, a zaczynają od zera e, praktycznie na Twitchu ponownie.
Muszę coś przemyśleć z miasta. Pomóżcie mi. Wtedy oddam wam to.
Skąd pewność, że ją macie?
Czyli nie ma idealnej platformy do streamowania.
Podobno wojskowi porządnie was przetrzelili.
Ciężko powiedzieć, no nie ma, nie ma.
A dokładnie tak było.
Raczej tak wygrywa Twitch, mimo wszystko, najwięcej plusów.
Pokażę wam ją. Muszę stąd wiać. Decydujcie się.
Największy minus jest taki, że
Najpierw zobaczę broń.
Za mną.
znalezienie kogoś małego, randomowego graniczy z cudem.
Musimy się stąd wydostać. I to już.
Bo najlepszą, najlepszą funkcję wyszukiwania, promowania mimo wszystko ma YouTube. Głównie chodzi mi o filmy, nie o live'y, bo z live'ami też jest ściek. YouTube często tych live'ów nie pokazuje w ogóle w waszym subboxie, tylko gdzieś po boku z kropeczką albo w ogóle się nie wyświetla. No ale za to jest dużo opcji na promowanie filmów, tak? Gdzieś tam obejrzycie i z automatu się odpala przecież na YouTubie drugi filmik. Jakiś randomowy najczęściej. Więc no jako taką promocję największą daje YouTube. No ale Twitch ma najwięcej opcji i narzędzi, jeżeli chodzi o samo czyste streamowanie. Facebook myślę, myślę, że no wszyscy zauważyli, że Facebook po prostu nie musi tego ulepszać, no nie oszukujmy się.
Tutaj. Wiem, którędy pójść.
Oni chcą po prostu z każdej części mieć po trochu, tak? Mają wszystko na tym Facebooku powoli, ale nic nie jest dobrze zrobione. Mają streamowanie? Mają. Chcą troszeczkę kawałek swojego tortu ze streamowania? No to mają. Mają tam, nie wiem, jakieś posty, są a la Twitter, jakieś wideo rozmowy mają, są Messengera, teraz mają zdjęcia, mają filmy, wszystko jest na fejsie, ale nic nie jest dobrze zrobione.
O.
O rany. To twoi ludzie?
Wczoraj miałeś live z Dokkana i Twitch mnie nie powiadomił.
Dlatego zwracam się do was o pomoc.
Live'a z Dokkana miałem nie wczoraj, tylko przedwczoraj. Wczoraj nie miałem cały dzień internetu. Eee, no i to, to jest, nie jest nic nowego.
Teraz.
Siedzieliśmy.
To nie tylko Twitch, uwierz mi.
Planowaliśmy wynieść się z miasta, ale wojskowi zrobić z nas.
Dlatego po to trzeba mieć social media, YouTube, gdzie dostajesz szybko powiadomienie.
Się bronić.
Jak wrzucę informację o live'ie na trzy różne portale, to jest większa szansa, że dostaniesz powiadomienie i się o nim dowiesz, jeżeli nic nie wrzucę i odpalę po prostu live'a na Twitchu, nie? I to się tyczy wszystkich platform tak naprawdę. Chociaż z, z tego, co ja widzę i jak ludzi śledzę, to nie powiem. Najczęściej powiadomienia, praktycznie dziewięćdziesiąt procent powiadomień dostaję na Facebooku. Jak kto, kogoś śledzę na Facebooku i streamuję, to naprawdę praktycznie wszystkie streamy dostaję powiadomienie. Na Twitchu też, też nie dostaję powiadomień. Ale też często nie mam tego poodpalanego, tych powiadomień. Albo ludzie tego nie mają włączonego. A jednak na fejsie, no większość ma powiadomienia na telefonie, tak? No i dzięki temu, jeżeli chcecie, to dostajecie powiadomienia też o streamach od ludzi.
Przeżyję.
No ale mówię, koniec końców warto mieć różne social media, te wszystkie, na przykład streamujecie na Twitchu, warto wrzucić filmik na YouTubie, minutowy, tak jak ja. Jeżeli jest, macie mały kanał i nie streamujecie regularnie, czyli o pewnych godzinach, to to jest, myślę, mega wskazane. Jakiś pościk na fejsie, na grupie, czy jeszcze lepiej na fanpage'u facebookowym. No i nie wiem, na Insta może.
Czekajcie, żołnierze. To jest wyjście. Drzwi pod mostem.
Nie wiem, czy mi się to podoba.
Możemy się przemknąć po cichu. Wiem, że to nie w twoim stylu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodź.
No spoko, Hiron. Wróciłeś, to dobrze. Tundra, jedną sensowną opcją na wybicie się nowej osoby jest streamowanie nowej gry. Może nie największych premier, ale bazowanie na nowościach. E, tak, to też jest opcja i ogólnie bardzo ważna rzecz. Już wystarczy o streamie, grajmy. No gramy, gramy. Po to macie napisy, że jak ja gadam, no to jeszcze możecie czytać. Mm, bardzo ważna rzecz jest taka, najlepiej, żeby nie zmieniać gier. Przynajmniej nie na początku. No ja, ja często zmieniam gry niestety, nie mam takiej jednej swojej. Zobaczymy, jak wyjdzie z Valorantem. Ale nie mam takiej jednej swojej gry, często zmieniam gry i to jest błąd. Bo później widzowie wchodzą na kanał i temu się podoba, temu się nie podoba i wiecie. I niezadowolenie przez większość osób jest. Że oni są od Lola, a tu nagle jakiś Tekken. Ci są od Tekkena, a tu nagle jakiś, nie wiem, Final Fantasy. Dopóki nie zbudujecie bazy osób, najlepiej być streamerem od jednej gry.
Niestety. To, że ktoś może streamować z taką samą liczbą osób pełno gier, to jest naprawdę mały procent osób takich i to jest przywilej, bym powiedział. Na przykład idealnym przykładem, jak ja bym chciał mieć kiedykolwiek, to jest Aris, Avoiding the Paddle. On streamuje nieważne czy Call of Duty, Final Fantasy, czy jakąś grę z Game Boya, czy tam, nie wiem, S N E S-a, czy jakiekolwiek in, in, cokolwiek innego. On ma zawsze tyle samo osób. To jest po prostu jeden na milion taki się trafia. No ale dobra, później może to wytnę, wrzucę jako takie jakieś rady ogólne na kanał, w sumie spoko temat. Ale teraz troszeczkę się skupmy na grze, rację.